Strasznie to współcześnie skomplikowane. Dłoń służy jako statyw do kamery, ale myślę, że się uda. Dzień dobry Państwu, nazywam się Jarosław Kuźniar, na co dzień pracuję w tvn24, ale w ten lutowy wieczór, w piątek 6 o 18 w Dworku Gościnnym w miejscu z pasją spotkamy się z zupełnie innego powodu. Trochę mnie krępuje nazwa tego cyklu, bo Pasja Gwiazdy brzmi dumnie w moim odniesieniu, ale pomyślałem sobie, że to jest chyba już najwyższy czas po ładnych paru latach podróżowania po świecie i robienia zdjęć miejscom, ludziom, ciekawym przestrzeniom. Może warto by pokazać te zdjęcia i opowiedzieć o miejscach, które ja odwiedziłem. Zwykle w telewizji przy 4 godzinach pracy rano, jednego dnia, drugiego dnia, trzeciego dnia, czwartego dnia, piątego dnia, nie mam czasu, żeby w niektóre wiadomości się zagłębić. Nie mam momentu, żeby spojrzeć na nie szerzej, głębiej, czasem mądrzej. W podróży szukam tego sposobu i staram się to zrobić aparatem, słowem, rozmową. Mam nadzieję, że będzie okazja tego wieczoru zobaczyć zdjęcia, porozmawiać o nich. Będę starał się być Państwa przewodnikiem przez te miejsca, które już udało mi się odwiedzić: Kanadę, Stany Zjednoczone, Japonię czy Syberię, gdzie marzłem przy minus 55 stopniach. Nie, wróć, nie marzłem, bolało minus 55 stopni, ale dawało do myślenia. Zapraszam w takim razie. Niech to będzie nasze spotkanie. 6 lutego, godzina 18.